Cześć, cześć, rzadki widok, ee, żeby za mną nie było suszarki. <laughs> Ogarnęłam wczoraj suszarkę, ale i tak mam pranie do zrobienia, więc to będzie chwilowe. W każdym razie, więc co, maluję się. <laughs> Maluję się, kończę kawę. Mm, bo dziś mam taki dzień, te hałasy to koszatniczki. Dziś mam taki dzień, że yy, odkładałam yy, dzwonienie i umawianie różnych wizyt, ile się dało, i dziś mi się już tego nazbierało tyle, że postanowiłam dziś dzwonię, więc dziś będzie dzień umawiania. Muszę zadzwonić do mechanika, bo coś mi się tam... Mm, to coś, co robi, że szyba nie paruje, yy, przestało to robić, więc muszę zadzwonić do niego, żeby mu podrzucić auto i żeby popatrzył, o co chodzi. Przy okazji mam kilka takich drobnych rzeczy, yy, które coś tam, yy, coś tam mi lampa parowała, jakieś takie głupoty, więc przy okazji yy, chyba to jeszcze mu powiem, to może zrobi, o ile się zgodzi, mam nadzieję, że się zgodzi, żeby mu podrzuciła samochód. Do sklepu chcę skoczyć, gdzie będziemy mieć z dziewczynami taki halloweenowy weekend, nie wiem, dziewczyny chciały poświętować Halloween, więc coś będziemy robić, jakieś ozdoby, jakieś przekąski halloweenowe, coś w tym guście. I muszę właśnie iść na zakupy, po pierwsze pod kątem tego Halloween i pod kątem weekendu, żeby mieć z głowy, żeby mieć już z głowy zakupy na jakiś czas. I chcę kupić jeszcze w Action kilka rzeczy. Między innymi klej, żeby sobie podkleić puzzle, które ostatnio ułożyłam, i, i farby. Doszłam do wniosku, że namaluję obraz sobie do sypialni. <laughs> Na razie to jest taki bohomas. Znaczy, wiecie co, ja, mnie w ogóle ciągnie do takich rzeczy. Zresztą jak ktoś mnie dłużej ogląda, to, to pewnie wiecie, że tam i dekupażem się interesowałam. Zresztą dalej, dalej, e, dalej się tym interesuję i, i do takich rzeczy kreatywnych mnie ciągnie. I ostatnio doszłam do wniosku, że namaluję obraz. Jakby długo oglądałam takie filmy i tak strasznie mi się chciało spróbować, ale się bałam spróbować, że mi nie wyjdzie i doszłam do wniosku dość tego, spróbuję. No i właśnie mm, oglądam takiego pana, który maluje piękne obrazy. No i on poko- pokazuje od początku, jak to maluje, że, yy, że wiecie, że to nie jest od razu taki gotowy obraz, tylko mniej więcej widać, gdzie tam powstają jakie ciapki. <clears throat> No i właśnie obserwuję go i próbuję trochę robić tak jak on, no, no ale na razie, na razie jest bohomas, a jak będzie coś <laughs> widać fajniejszego, to wam pokażę. No, więc, więc chciałam sobie dokupić, aha, bo, bo jakby Ja trochę, no z jednej strony mieszam farby, ale z drugiej strony mam problem, żeby wymieszać te same kolory. I doszłam do wniosku, że mi będzie łatwiej jednak, um, jak sobie kupię um, takie farby w, w większej ilości kolorów. O, będzie mi łatwiej wtedy dobrać te odcienie, bo, bo jak mam tylko te podstawowe kolory, to bardzo trudno mi zmieszać jeszcze w takiej ilości, w jakiej potrzebuję, bo ja sobie wzięłam nie mały, tylko taki od razu duży. Yy, stwierdziłam, że idę na całość, więc no więc po prostu muszę dokupić farby w Action do mojego mm, bohomazu. Yy, tak, no i właśnie muszę po, poumawiać wizyty, między innymi zamierzam zadzwonić do dentysty i nie wiem, czy mnie nie ochrzani, bo wiecie co, ja wam kiedyś nagrywałam filmik o implantach i dużo osób się mnie o te implanty... Co tu pikło? Dużo osób o te implanty mnie pyta. Bardzo dużo, aż jestem w szoku. No to słuchajcie, ja ten temat porzuciłam, yy, bo jakoś tak innymi rzeczami się zajmowałam, natomiast muszę do niego wrócić i, i dziś zadzwonię, żeby się umówić yy, na dokończenie, na dokończenie już tego, a to minął rok i nie wiem, czy nie dostanę ochrzanu, yy, no trudno. I zobaczymy, co będzie. Natomiast jak już pójdę na tą, znaczy na, najpierw pewnie pójdę na taką wizytę, żeby zrobić wyciski, bo to Um, bo to, to nie jest tak, że pójdę i tam od razu wszystko będzie, tylko, tylko, tylko pewnie będą jakieś wyciski, więc no to wam może, może wam to będę nagrywać i później wrzucę jako drugą część tamtego filmu, bo tak jak <laughs> mówię, są, są o to pytania. E, więc nie to, że, nie to, nie to, że was olewam, tylko po prostu nie, nie umiem nic dalej powiedzieć, bo sama ten temat gdzieś tam porzuciłam, ale wracam do niego teraz. Tak samo dziewczyny muszę umówić na kontrolne wizyty. Mm. Do stomatologa. No i taki... A, coś, coś jeszcze miałam porobić dziś. Jeszcze chciałam takie małe przemeblowanko u dziewczyn, ale to nie wiem, czy dziś. Może tak. No tak czy siak kilka tematów mi się nazbierało, a najpierw te zakupy chcę ogarnąć, bo jak już ogarnę zakupy, to będę mieć wszystkie rzeczy, które były do załatwienia na zewnątrz załatwione. Chyba że mechanik mi pozwoli przyjechać, no to jeszcze podjadę do niego. No ale wtedy będę mieć już wszystkie wizyty na zewnątrz załatwione i zostanie mi tylko to, co chciałam sobie ogarnąć w domu. No. I tak to miałam się malować i z wami rozmawiać i skończyło się tak, że <laughs> ja jednak nie mam takiej podzielności uwagi. Dobra, muszę w takim razie dokończyć to malowanie się, bo nigdy nie wyjdę z domu. W ogóle dzisiaj rano sobie zrobiłam, jest takie konto na Instagramie, jak nie zapomnę, to wam podlinkuję, ale robiłam sobie taki masaż twarzy, to się nazywa? Chyba tak. Bardzo, bardzo fajne tam są filmiki.
Yy, no i ostatnio mi się ten masaż twarzy bardzo podoba. Zresztą pamiętam, że takie elementy masażu twarzy zawsze włączałam sobie, jak tam akurat ym, używałam kremu, ale, yy, ale na tym, jakby na tym profilu na Instagramie jest tego więcej yy, i jest to tak fajnie wyjaśniane i naprawdę dużo jest tych metod, więc mm, no można sobie tak, nawet są takie, takie wyzwania, że trzydzieści dni, tylko że ja zazwyczaj codziennie tego aż tak nie robię, bo zapominam albo, albo po prostu jest, nie mam czasu na takie rzeczy, ale jak, jak właśnie mam chwilę rano, to czy wieczorem, no to, to można sobie tam pomasować, bo niektóre masaże nawet i dwadzieścia minut trwają, to według mnie jest sporo. No. Ale według mnie E, według mnie takie nawet niewiele daje większe efekty niż nic, ponieważ mi się tu robiła lwia zmarszczka i totalnie można rozmasować to. Znaczy nie wiem, na jaki, jak, jak już jest duża, czy można, natomiast no to są po prostu zmarszczki, to są nieraz takie mięśnie, które się, wiecie, zacisnęły, bo my często nie rozluźniamy tych mięśni twarzy, więc one się zaciskają e, i nie zostają rozluźnione, więc mm, nie wiem, czy jak już na przykład jest duża lwia zmarszczka, czy da się ją masażami gdzieś tam. Myślę, że żeby ona złagodniała się da, ale nie wiem, czy całkiem można. Natomiast jak ona się dopiero zaczyna pojawiać, to właśnie tymi masażami można ją rozluźnić i, i ta skóra traci to napię-, takie, na, no, no takie skurczenie się, że, że widać, że to jest spięty mięsień i no i nie wiem, ja nie mam lwiej zmarszczki. Za to tu mi się robi, ale też ją masuję.
Laptop, heart stop, feeling like a robot.
No, także ten, także tak.
Swipe left, scroll down, same chick, but you're living in a new town. Am I the issue? I'm the original. Cute face, but you got no taste. Wouldn't trade it for its weight in gold. One of these days,
Dobra, dziś mam tak. Yy...
someone's gonna love me right.
Spodnie zdobyczne sąsiadka mi dała, bo wyrosła z nich. E, bluzę mam z Vinted. Taką welurową, welurowy dresik, bardzo przyjemny. E, płaszcz jest chyba z Reserved. To jest taki bardzo cienki płaszczyk. Gdzieś wygląda na to, że jest o dziwo ciepło. Nie wiem jakim cudem, ale może jeszcze wyjdę na ba- balkon, najwyżej sobie dorzucę czapkę albo coś. E, no fajny płaszczyk. Jedyne co, to on nie ma podszewki, więc jest taki trochę, nie wiem. Yy, dobra, do tego te sneakersy i torbę. <laughs> Torba w ogóle to jest torba reklamówkowa z Notino. I w tej torbie mam kolejne torby, bo idę na zakupy. Idę na zakupy i się śpieszę i chcę szybko wrócić. I te, taki...
Taki w sumie, wiecie co, nie miałam zamiaru <laughs> nagrywać outfitu, a później sobie pomyślałam, a dobra, skoro je nagrywam, to nagram. To jest totalnie życiowy outfit, bo założyłam co miałam. Wygodne, te spodnie mają dużo elastanu, więc jest właśnie wygodnie, miło i lecę załatwiać sprawy.
If spring is the season that wakes me alive, then fall is the season to contemplate life. Oh, yeah. I don't know what is it exactly in this time of year that makes the melancholy me reappear. Oh, yeah. Back and forth through dark roast coffee, salt mist and sea, sand and ember trees. 'Cause it still feels like summer, but it's soaked in nostalgia slowly. All the leaves start turning brown. 'Cause it still feels like summer, and I simply don't wanna see the cool wind sneak back in our town. 'Cause we lived when it was all bare feet, tan skin glistening beneath the heat, evening swirling to a bird song beat. God, it's now so very bittersweet. So I guess I'll just put on my favorite sweater and say goodbye to summer. I keep on forgetting times learn how to fly, and before I know it, it passes me by. Oh, yeah. I don't know why when life is beautiful, I start to fear it'll slip through my fingers and just disappear. Oh, yeah. Back and forth through dark roast coffee, salt mist and sea, sand and ember trees. 'Cause it still feels like summer, but it's soaked in nostalgia slowly. All the leaves start turning brown. 'Cause it still feels like summer, and I simply don't wanna see the cool wind sneak back in our town. 'Cause we lived when it was all bare feet, tan skin glistening beneath the heat, evening swirling to a bird song beat. God, it's now so very bittersweet. So I guess I'll just put on my favorite sweater and say goodbye to summer. Goodbye to summer. If life is an ocean wave, I'll stand on the shore and wait. Panoramic point of view. It paints a different kind of you, and nothing's permanent but change. Waves never crash in the same place. There's really not much you can do but marvel at the residue. 'Cause it still feels like summer, but it's soaked in nostalgia slowly. All the leaves start turning brown. 'Cause it still feels like summer, and I simply don't wanna see the cool wind sneak back in our town. But I guess I'll just put on my favorite sweater and say goodbye to summer.
Ooh, yeah, yeah. La, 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 la. Raindrop on the blacktop, hot stuff, feeling like a robot. Swipe left, scroll down, same chick, but you're living in a new town. Am I the issue? I'm the original. Cute face, but you got no taste. Wouldn't trade it for its weight in gold. One of these days, someone's gonna love me right. One of these days, maybe I can get it right. One of these days, someone's gonna love me right. One of these days, someone's gonna love me, love me right. Love me right. I die before I try to reason with the devil. Won't play a losing game. I ain't about to settle. Am I the issue?
Wzięłam jeszcze świąteczne gazetki, bo już są. Dziewczyny będą mogły wyklejać list do Mikołaja. I teraz tylko to przepakować do bagażnika. Dobra. Dokupiłam jeszcze żelki, robaczki mi były potrzebne, żeby do halloweenowej imprezy. Jeszcze znalazłam jakieś takie. Kupiłam jeszcze taśmę izolacyjną i W D czterdzieści i chyba koniec zakupów. Mogę wracać nareszcie do domu. No a w ogóle, bo wam nagrywałam, co tam wrzucam do koszyka w Action. I jak już byłam przy kasie, to zobaczyłam, znaczy nie przy kasie, ale prawie przy kasie, to zobaczyłam, że leży jakiś taki dywan bezpański. A ja ostatnio poszukiwałam do sypialni takiego dywaniku, dywanika koło łóżka, żeby położyć i po prostu chyba mi i tylko jeden tam był. Nie wiem, czy to jakaś Już wykończona kolekcja czy co, ale jest taki miękki, ale on mi tam siądzie, tak myślę, mam nadzieję. No, także super łup i, <laughs> i był taki tani, szok. Także jestem zachwycona. Dobra, jadę z tymi łupami do domu, ja nie wiem ile razy będę to wynosić z auta, zanim to wszystko zaniosę. O Jezu, przytargałam część łupów do domu, zaraz idę jeszcze raz, ale przy okazji sobie wyniosę śmieci, chociaż śmieciarka tam stała, to chyba później. To kupiłam z myślą o kalendarzu adwentowym, w ogóle takie pierdoły tam do kalendarza. Kupiłam sobie farby, widzieliście, więc będę mogła dalej kontynuować bohomas i tutaj mam ciastolinę, bo w Action była ciastolina w bardzo dobrej cenie, w sensie za tą ilość kolorów sześćdziesiąt złotych, to jest bardzo dobra cena za ciastolinę. Idę przymierzać dywan, a później przyniosę resztę łupów do domu i zajmę się dzwonieniem. Ale mi dużo czasu zeszło, strasznie jakoś tak się ślimaczyłam w tych sklepach. Dobra. Dobra, wyniosłam śmieci i udało mi się odhaczyć kilka rzeczy z listy to do. Na śniadanie będę mieć pyszne pieczone pomidory z mozzarellą. Pomidory sobie wczoraj upiekłam i tylko je odgrzeję, więc zaraz będę jadła, ale zanim to no, wezmę się, wezmę się za zakupy i za kawę. A wiecie co, bo tak wypakowuję i yy, w Action kupowałam yy, świecę i no świecznik, bo nie mam żadnego świecznika na taką świecę, ale w ogóle fajny świecznik, yy, za nie wiem, osiem złotych on był, nie wiem, coś takiego, ale kupiłam świeczkę białą, bo chcę na naszą imprezę halloweenową zrobić z niej duszka, bo w ciepłej wodzie tą świecę można tak fajnie powyginać i namalować jej oczka i uśmiech i będzie taki duszek śmieszny, tylko właśnie w internecie to wyglądało, że to się łatwo robi. Zobaczymy, czy się łatwo robi, po to mi to było. Yy, to tak poza tym to w sumie nic dziwnego. Zaraz zobaczę, czy karma będzie ptakom smakować. W sumie wzięłam dwa opakowania, ale nie wiem, czy będą zadowolone, ale naprawdę dużo jedzą, więc yy, muszę... Najlepiej jakby im smakowała karma z Action, bo mam najbliżej. Słonecznik miałam od mamy. I to trudniej zdobyć. E, a karmę z Action mam blisko. O, i kupiłam klej w sprayu do sklejenia puzli. Ciekawe, czy mi zadziała. Dobra. I co tu jeszcze mam? A, jakiś żel pod prysznic z ciekawości wzięłam. I te cukierki lubimy z dziewczynami. Dobra. A biszkopty kupiłam, kupiłam dlatego, że widziałam taki przepis na te K-popsy. Nigdy ich nie robiłam. Natomiast, że się rozplaszcza takie biszkopty z serkiem mascarpone i Chyba tyle. I, i później się obtacza w tych posypkach czy w czymś. Podobno jest dobra, albo w czekoladzie można zamoczyć. <coughs> Więc yy, po to biszkopty. Bo tak to zazwyczaj nikt ich u nas nie je. O, jeszcze ocet kupowałam. Yy, ocet kupuję zawsze do sprzątania. Taki spirytusowy. Do odkamieniania czajnika jest po prostu idealny. A ostatnio odkamieniałam i właściwie zostało mi mało, więc dokupiłam. No i małe, nie było dużej dyni, więc kupiłam dwie takie małe dynie. Ciekawe, może coś powycinamy, może z małych też coś fajnego wyjdzie. Po jednej dla każdej dziewczyny, chociaż pewnie ja będę wycinać <coughs> głównie. Nie wiem, czy to widzicie, ale te sprytne sikorki, one wybierają tylko słonecznik. Więc chociaż y, za te rzeczy, y, których nie jadły, wzięły się jak im kiedyś nie nasypałam rano i nie zauważyłam, że karmnik jest praktycznie pusty, zostały tylko te resztki, to jak już zjedzą wszystko, to się zabierają za, za to, co im nie smakowało, więc może i tym razem tak będzie. No póki co, tu było sporo słonecznika, wybrały słonecznik, a reszta została. A ja sobie chciałam zrobić z tą świeczką. O, w ogóle właśnie przygotowałam sobie do mycia podłogi. Dziś mam mega produktywny dzień i mi wszystko dobrze idzie. I jeszcze to jest jedna z takich rzeczy, którą chciałam dziś zrobić, to ta podłoga. Ale też pomyślałam, że z tą świeczką zrobię. I tylko nie wiem, żeby mi się nie rozpuściła, ale żeby jednak rozmiękła. Mogę sobie w czajniku nastawić temperaturę i zobaczę, chyba nastawię, nie wiem, sześćdziesiąt albo siedemdziesiąt stopni. I zobaczę, czy mi się... Tylko muszę wody nalać. I zobaczę, no nie wiem, może zacznę od... A dobra, siedemdziesiąt zaryzykuję. O, już zapomniałam, jakie to są kolory, bo rzadko ich używam. siedemdziesiąt. Wzięłam naczynie żaroodporne. Oby się nie rozpuściła, bo nie mam innej świeczki. <laughs> Chyba tylko te z chrztu. O kurde. Ale coś widzę, że troszkę temperatura zmaleje. Ups, rozpuszcza się. O Boże. Dobra, muszę dodać <laughs> zimnej wody. O, o. Ale narozrabiałam. O Boże, moja świeczka się... Schodzi z niej skóra jak po opalaniu. No nic. No, no nic. <laughs> Niech poleży i zobaczymy, co będzie.
Jeszcze trochę doleję zimnej. To się wyklepie. Ajajaj, ciekawe, czy dobrze mi się będzie myło naczynie żaroodporne. Czyli siedemdziesiąt to jest za dużo. Nie wiem, czy sześćdziesiąt to też nie byłoby za dużo. Dobra, teraz już wosk stężał. To jest już typ, no taka ciepła woda. Auć. Ciepła, ciepła. Kurde, to będzie duch z zezłuszczającą się skórą. A właściwie plazmą, ektoplazmą. Ale się porobiło. Ciekawe, czy się zapali. Chociaż jak się wyschnie, to się zapali. <clears throat> Dobra, idę teraz myć podłogę. Wrócę do mojego dzieła <laughs> za chwilę. Patrzcie, nie ma tragedii. Pokrzywiłam trochę. Mój duszek wygląda teraz tak, a zaraz mu domaluję yy, oczy. Dobra, mam duszka. Można zrobić też straszne duszki albo zdziwione duszki, ale albo takie robiące ból, ale Gloria się boi strasznych rzeczy, więc nasz duszek będzie taki raczej uśmiechnięty. I w ogóle namalowałam to farbą akrylową, bo niczym innym się nie dało. Myślałam, że to będzie tylko namalowanie, ale jednak malowanie na świeczce to... Widziałam, że niektórzy malują woskiem z innej świeczki, ale nie mam takich świec. Ale to jest fajny pomysł właśnie, żeby pomalować to innym woskiem, jak się ma. Dobra, idę kontynuować sprzątanie.